Własnych osobistych ograniczeń i odnajduje wolność, czy raczej widzą taką możliwość, że również w podróży można wykorzystać atuty kobiecości, czyli że można aspektowo zrozumieć, zmodyfikować, wyczuć, jaka kobiecość w danym kręgu kulturowym może pomóc z podróży wrócić cało i może w tej podróży pomóc czuć się komfortowo. Dodatkowo, czy mają takie doświadczenie i czy chciałyby podróżować razem z kimś innym, czy ta podróż samotna jest o wiele lepsza z jakiegoś powodu? Nie wiem, która z pań chciałaby pierwsza? Pani Marta, może w tej samej kolejności.
Ja? Ja chciałabym. No dobrze. To może y, zacznę od tego ostatniego pytania, które dotyczyło czy samotna, czy, czy z kimś, tak? Y, ja myślę, że to jest pytanie o motywację, y, o to, co chcemy przez podróż y, osiągnąć, co chcemy sobie przybliżyć, czym dla, dla mnie jest podróż. No, dla mnie tam, ta, tamte podróże były istotne z jednej strony właśnie badawczo, a później już tak bardziej, może nie tyle krajoznawczo, ile bardziej samoznawczo, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie to był taki etap w moim życiu takiego no, intensywnego poszukiwania siebie, górnolotnie mówiąc, a Indie zwykle tak mocno stereotypowo kojarzone są, tak, z, z tym, że przyciągają osoby, które gdzieś na swoim, na swoi, w swoim życiu poszukują, nie wiem, jakiegoś duchowego wymiaru. Tamtejsza kultura mocno sprzyja jakby takim poszukiwaniom, ponieważ jest mocno przyciągnięta jakąś duchowością. I stąd jakby ta moja motywacja sprzyjała raczej podejmowaniu samotnych podróży, takich, które są sfokusowane gdzieś do wnętrza i, i stąd jakby też moje jakieś tam dłuższe bądź krótsze przystanki w różnych ashramach, czy też w klasztorach, które sprzyjały wyciszaniu, niezbytnim zagadywaniu siebie, czy też innych, w towarzystwie innych. Więc gdybym miała, jak myślę sobie o takiej podróży, podróży, którą odróżniam od urlopu poprzez to, że jest pewnie zdecydowanie dłuższa, gdzieś głębsza, ma te i takie intencje w sobie jakichś poszukiwań, docierania do czegoś, tak mi się kojarzy podróż, to pewnie takim ideałem podróży byłoby znowu wyruszenie gdzieś samej, tak? Zostawienie swoich dzieci <laughs> na jakiś czas. Nie jako wyrodna matka, która porzuca swój dom i męża i w ogóle pozostawia ich bez opieki, ale żeby na nowo tak siebie poczuć w takiej zupełnie innej też odsłonie, w jakiej obecnie gdzieś występuję w tamtym świecie samotnie. A, a pierwsze pytanie dotyczyło płci, czy...
Płci. Czy to jest bardziej buntowanie się, czy poszukiwanie wolności, czy granie na stereotypach kobiecych?
Ja chyba w ogóle nie miałam takiej refleksji, szczerze mówiąc, odnośnie płci, płciowości mojej podróży. Aczkolwiek y, widząc na przykład reakcje różnych osób, które gdzieś pozostawiałam tutaj, y, no, czy to mojej rodziny najbliższej, tak, zatroskanej o to, co się ze mną będzie działo, czy to była moja mama, czy moja babcia, y, ale też osób mi bliskich, to y, trochę, to, to bardziej oni mnie gdzieś umiejscawiali w tej kobiecie buntowniczej, mówiąc, po co ty jedziesz, czego ty szukasz, na co ci w ogóle jakieś terefere, nie wiadomo co. Zamiast tutaj już znaleźć pracę, prawda, i się ustatkować, ustabilizować, to jakieś wieczne poszukiwania, więc to chyba bardziej gdzieś po stronie tego buntowania się, ale chociaż ja nie do końca czułam, że jakoś się mocno buntuję.
Bardziej poszukiwanie.
Bardziej poszukuję gdzieś.
Pani Małgosia.
To może ja zacznę od tego pytania o bunt. To, no, u mnie to zdecydowanie bunt nie był. Mój ojciec, bym powiedziała, jest zachwycony faktem, że ja podróżuję i uwielbia moje opowieści z podróży. I raz go nawet zapytałam, czy, czy się o mnie nie martwi, bo to w sumie byłoby naturalne. A on na to odpowiedział, że nigdy w życiu mu nie przyszło do głowy, że mi się mogłoby coś stać. Bo ma wrażenie, że jestem oso- osobą, która sobie zawsze da radę. Ale właśnie też nie, nie, nie odczuwałam jakiejś takiej refleksji na ten temat, żeby, to, żeby moja podróż była związana z tym, czy jestem kobietą, czy, czy z moją kobiecością jako taką. Po prostu miałam właśnie wewnętrzną potrzebę podróżowania, którą jakoś starałam się realizować. I może jest w tym trochę buntu w stosunku do stereotypów, które nie pozwalają. To znaczy wydaje mi się, że w Polsce jednak już pozwalają podróżować kobiecie samotnie, a już szczególnie autostopem właśnie, który jest taką no, trudniejszą formą podróży, dlatego że łączy się z wieloma niebezpieczeństwami i nieprzyjemnościami czasami. E, bo tak, tutaj <laughs> uprzedzę pytanie, zdarzały mi się nieprzyjemności, ale zdecydowanie częściej zdarzały mi się, e, znaczy nigdy nic złego mi się nie stało. Ale, ale zdarzały się sytuacje ryzykowne, ale dużo, dużo, dużo częściej zdarzały mi się sytuacje, kiedy ktoś właśnie całkowicie bezinteresownie dodatkowo mi pomagał. I nie wiem, może łączyło się to z tym, że jestem kobietą, a może nie, nie jestem w stanie tego stwierdzić. A drugie pytanie było...
Czy z kimś? Czy warto by było z kimś?
A, czy z kimś? <laughs> A tak, z kimś. To mi się zdarza podróżować i tak, i tak. I, ale traktuję to zupełnie inaczej. Właśnie jeżeli podróżuję z kimś, to jest to dla mnie podróż czysto rozrywkowa, a nie poznawcza, bym powiedziała, bo dużo mniej się widzi, jeżeli jest się z kimś i traktuję to raczej że na zasadzie, że mam okazję spędzić dużo czasu z bliską mi osobą, z przyjaciółmi, pobawić się, pójść gdzieś na imprezę, coś takiego. A jeżeli podróżuję sama, to jest to bardziej podróż duchowa, może w ten sposób.
Dziękuję bardzo. Pani Beata.
Ja tak do końca właśnie też nie odróżniam podróży od życia, od takiego po prostu przeżywania wszystkiego, bo dla mnie chyba życie jest taką podróżą i tak chcę spędzić w tym momencie, tak sądzę, że tak chciałabym spędzić już czas po studiach, ten czas, kiedy będę mogła już na stałe sobie wyjechać, gdzieś podróżować, przemieszczać się, mieszkać w różnych, w różnych miejscach. I też nie myślałam nigdy w kategoriach, czy podróż ma płeć, czy mężczyźni podróżują jakby inaczej niż kobiety. Bardziej mi się wydaje, że są ludzie, którzy podróżują inaczej. Ktoś na przykład woli bardziej ekstremalnie, ktoś podróżuje też w inny sposób, więc bardziej na taki podział, uważam, że jest taki podział. A czy samotnie, czy z kimś, to są całkiem dwa inne rodzaje podróży, wiadomo, bo jeżeli człowiek podróżuje samotnie, to świat całkiem inaczej reaguje na człowieka i kiedy właśnie też stoję na ulicy, łapię stopa, spotykam ludzi, którzy są no, całkiem inaczej właśnie otwarci na podróżującą samotnie osobę, zapraszają do siebie. Kiedy podróżuję z kimś, to jest też taka bardziej podróż, też bym powiedziała podobnie rozrywkowa, bo podróżujemy, omawiamy sobie tą podróż, nie wiem, z czegoś tam razem się cieszymy, dzielimy, a kiedy jestem sama, tak naprawdę nie do końca mam się z kim podzielić i chyba wtedy jeszcze bardziej otwieram się na świat, wtedy jeszcze bardziej szukam tego kontaktu, więc tu na pewno jest spora różnica i chyba, no, chyba bardziej właśnie lubię takie samotne podróże, bo jakoś tak łatwiej mi e, znaleźć siebie, może bardziej mieć ten kontakt ze sobą stały w czasie podróży w ten sposób.
Dziękuję i Pani Ania.
Jeżeli chodzi o tą samotność, to mm, mi samotność w życiu zupełnie nie odpowiada, natomiast samotność w podróży y, jak najbardziej, dlatego że, znaczy mam takie w ogóle poczucie, że y, mimo tego, że podróżuję samotnie, to, to nigdy nie czuję się samotna. Przede wszystkim mam tego towarzysza, y, ten swój motocykl, który, który rzeczywiście, ja do niego gadam. Naprawdę. Ja czasami jest tak, że kiedy ja gdzieś tam psychicznie jestem na, na jakiejś krawędzi, to jednak czując, że, że go mam, tak, gdzieś tam przy sobie, to, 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 to dodaje, dodaje mi siły. Poza tym cały czas wokół są ludzie i każde zatrzymanie się gdzieś tam na stacji, czy, czy każde zatrzymanie się w jakimś miejscu owocuje rozmowami, owocuje jakimiś kontaktami, które, które, które ci ludzie są bardzo chętni, żeby, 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 żeby je nawiązywać. I, i właśnie ta samotność, ona niby jest, ale, ale z drugiej strony właśnie tej samotności się zupełnie nie odczuwa. Wręcz przeciwnie, ja czasem po takim dniu całodziennych i, i, i co, co chwilowych spotkań mam, mam naprawdę taką ochotę zamknąć się gdzieś i wreszcie pobyć sama. Co jest dla mnie trudne w samotności, to czasem to, że właśnie te myśli, które, których czasem nie dopuszczamy do siebie, yy, albo nie mamy na nie, nie mamy czasu, żeby, żeby gdzieś tam się im przyjrzeć, one w tym, tej samotności, kiedy jedzie się na tym motocyklu, ma się ten kask, ma się przed sobą przestrzenie przepiękne i, i, i nieraz pustkę, to te różne myśli, o których my nie chcemy właśnie na co dzień myśleć, to one gdzieś tam dopadają.
Własnych osobistych ograniczeń.